Teraz będzie drugi program pod tytułem Obliczanie pierwiastków trójmianu kwadratowego, tylko że nie zrobimy tego jak kiedyś, jako aplikacja konsolowa, a zrobimy to jako z graficznym interfejsem użytkownika, prawda? Czyli inaczej mówiąc przyciskami. Dajemy tu prawy klawisz i znowu musimy stworzyć frame'a. Może nazwijmy to pierwiastki. Enter, dobra. Co będzie nam potrzebne? Będzie nam potrzebne trzy etykiety. Pierwsza, więcej, druga. Już słuchajcie, nie będziemy tych etykiet nazywać, bo to akurat jest nam niepotrzebne. One będą mówiły, co się znajduje pod nimi. I te współczynniki A, B, C będą przechowywane w text fieldach. Pierwszy text field można nawet sobie kopiować teraz, proszę. Ctrl C, Ctrl V. Przesuwamy go i Ctrl V. Tak? I tu w tych text fieldach będziemy przechowali te współczynniki. Proponuję nazwę tym współczynnikom, tym polom tekstowym w ten sposób. Nazwa zmiennej wysp WSP będzie znaczyło, że tu w tym polu edycyjnym WSPA będzie zapisany współczynnik A trójmianu kwadratowego, tak? Damy nazwę temu współczynnik B, temu damy współczynnik C. No i na początku, no co, tu nie może być nic, prawda? Oj, na początku nic tu nie będzie. Ojej, to się będzie zmniejszało. To może jakąś spację tam przynajmniej stawmy. No co jest? Możemy... Jak tu nie widać, tu jest WSP, to można tu ten tekst stawić, prawda? O, spacja to może za mało. No dobra. Możemy rozwinąć to po prostu. O. Nie, program przecież nie jest taki profesjonalny, nie robię tego tak wszystko, żeby było równo, bo nie o to chodzi. Chodzi po prostu o to, żeby się nauczyć pisać takie rzeczy. Jak będziecie umieć takie rzeczy pisać, to będziecie potem się bawili w przestawiania. Dobra, mamy nazwane odpowiednio WSP i tak dalej, WSP i WSPA. Jest. I teraz tak też w ramach informacji, że tu jest, tu trzeba współczynnik A wpisywać, tak?
Tu poniżej trzeba współczynnik B wpisywać i edit text C. Dobrze, na razie zobaczmy, jak to wygląda. Shift F6. O, tu będziemy wpisywali współczynniki. Tak. I pod spodem będzie nam, prawda, po naciśnięciu oczywiście klawisza będą wyświetlane pierwiastki. No to może sobie ustawmy tu klawisz, ten przycisk. Nazwijmy go może przycisk. O. I ustawmy tekst oblicz, tak? Oblicz. Oblicz. I tu w polu edycyjnym pojawią nam, nie tekst area, bo to jest zbyt dużo. W polu edycyjnym text fieldy. O, Ctrl C, V. Tu się nam wyświetlą pierwiastki, tak? Tylko trzeba dać labela jeszcze. Jednego, drugiego. I tylko teksty. Prawda? Bo po co nam nic innego? To i tu co? Tu też nie ma na razie pierwiastków. Więc nic nie będziemy wpisywali. Tutaj też pierwiastków też nie ma. Więc to skasować trzeba, tak? Tylko byłoby jeszcze dobrze to... Jeszcze byłoby dobrze, co z tym zrobić? A, nazwy. Dać im nazwy. Nazwijmy to pierwiastek drugi, tak? A to pierwiastek pierwszy. Pierwiastek 1. I mamy, no i teraz trzeba, mamy graficzny interfejs. Teraz trzeba tylko jeszcze napisać program, to będzie trudniejszy. Jak wygląda? Tak wygląda. No oczywiście nie jest to nic idealnego, bo nie o to chodzi. Chodzi nauczyć się, jak to mniej więcej pisać program. Jak ma ten klawisz oblicz działać? Klikamy dwukrotnie. Dwukrotnie klikamy, znaleźliśmy się tutaj i piszemy kod. Najpierw trzeba ściągnąć to, co siedzi w tych polach współczynnikowych. No, czyli pod A podstawimy tak, to nazywało się pole wysp, A się nazywało. Trzeba pobrać stąd tekst, ale ten tekst trzeba zamienić na liczbę. Może tam siedzieć przecież tekst, to jest ta liczba przecinkowa. To tak, trzeba ten string, przeniesiemy na przykład tylko string. W tych polach edycyjnych siedzą stringi. Trzeba teraz zamienić to na liczbę, tak? Double, kropka. Co tam było? Zaraz muszę przypomnieć.
Double. I tu jest, co to było? Value, o, to było value of od string, no właśnie. I tu zamiast tego będzie fy, sypy, sypy a, get text. O, proszę. I teraz po tym z tej zmiennej a mamy współczynnik a, prawda, zebrany z tego pola edycyjnego. Kopiuj, wklej i mamy, słuchajcie, wszystkie współczynniki A, B i C. Teraz wystarczy policzyć tak zwaną deltę, prawda? Oj, delta. Delta to jest B razy B minus 4 razy A razy C. No i jeżeli delta jest większa bądź równa od zera, to mamy dwa pierwiastki, tak? Oj. I te pierwiastki od razu podstawmy do tamtych pól. Czyli pierwiastek 1 set text i tu musimy stringa wysłać, prawda? Czyli musimy to x1 na stringa zamienić. Dobra, to może jeszcze mówmy tak, żeby nie było wielkiego zamieszania, dobra? To jest minus b minus pierwiastek z delty delta przez 2a. 2 razy a. To też weźmy w nawias w razie czego jeszcze. Średnik. To jest pierwszy pierwiastek, a to jest drugi pierwiastek. Minus b plus pierwiastek z delty. I trzeba do tego pierwszego pola wysłać x1. Pierwszy pierwiastek, ale zamieniony na stringa, czyli trzeba użyć co? String value of i tutaj trzeba wstawić double. O. I oczywiście trzeba również wysłać pierwiastek drugi do drugiego pola edycyjnego, tak? Pierwiastek 2 od x2. I proszę, mamy. A co będzie, jeżeli delta jest ujemna? To może wstawmy do tych dwóch pierwiastków, prawda, komunikat taki, że brak pierwiastków. I to by było fajne, prawda? O. I napiszemy tu po prostu brak. Brak. O, po prostu będzie prościej. Brak. Brak. O, oho. No co to jest? A, podwójny nawias, dobra. No i uruchommy program.
I teraz jakby to sprawdzić, kurczę. No w pamięci. No to jak to by... Dobra. Żeby były pierwiastki 1 i 2, tak wygląda postać iloczynowa. Potem jest x kwadrat wychodzi z tego. Minus 2, minus 3x i plus 2. Czyli trzeba wprowadzić a równe tyle, to b, a to 2. 1 minus 3, 2. Dobra. 1 minus 3, 2. I obliczamy. Oho. Ma pierwiastków. Przecież delta jest dodatnia. Double delta b kwadrat minus 4ac. To jest b. O! Ponieważ tu pobrałem te same liczby do ABC, ponieważ zapomniałem, że przecież B mam przy kopiowaniu, zapomniałem zmienić. W B, wartość B siedzi w polu edycyjnym, które nazywa się wysypy B, a C siedzi w wysypy C, tak? I teraz trzeba będzie jeszcze raz to uruchomić. O, i powinno być już dobrze. Uruchomione. Dobra, no gdzie to jest? 1, 1 minus 3, 2. Obliczamy. Wyszło 1 i 0, jako double oczywiście. A co zrobimy, jeżeli delta nie istnieje? Delta nie istnieje na pewno, kiedy tu jest malutkie b, a duże jest A i duże jest C. Oblicz. Brak pierwiastków. Można by jeszcze było pomyśleć nad zrobieniem tutaj klawisza tak zwanego reset, prawda? Który by resetował te wszystkie tutaj elementy. Bo w tej chwili musimy tę aplikację uruchamiać od nowa. Ale myślę, że poradzicie sobie z tym zagadnieniem. To tyle na dzisiaj. Dziękuję.